Siemaneczko, z tej strony Dominik YouTube. Dzisiaj witam Was ponownie w serii y, gazetka LEGO Ninjago. Dzisiaj interesuje nas y, Nurek Lloyd. Najpierw go otworzę i pokażę Wam zawartość. Więc zawartość tej gazetki to y, paczuszka kart, oczywiście figureczka i gazetka. Przejdziemy do gazetki. Zobaczymy, co w następnym numerze. Ten Glutinus, o ile dobrze to czytam. I będzie to dwudziestego kwietnia. Ty, ja przyciąłem gazetę. Zerknę jeszcze raz. dwudziestego kwietnia będzie. Albo w drukarni coś się przycięło, nie wiem. Teraz sobie otworzymy karty. Więc mamy ten Pyton Dynamit, epicki duet Zane i Jay, moc epickiej bitwy, groźna drużyna Kalmar i Grip, ale ja nie wiem, czy tego nie mam. Puzzle i klęska, fajna karta. Więc teraz figurka. No i tak się prezentuje nasz Lloyd. Fajna figurka, polecam tą gazetkę kupić, póki jest jeszcze w sklepach. Bo na Bentomara to wydaje mi się, że to była moja ostatnia szansa, żeby go dopaść. Ja bym się chyba rozryczał, jakbym go nie zdobył wtedy. Dobra, więc podsumowanie. Podsumowując, mamy gazetkę, karty i figurkę. Więc to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku i cześć.